Witam, dzisiaj jajka faszerowane. Zapraszam. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Rusiowa Kuchnia Domowa. W tej edycji chciałam Państwu zaproponować, jak możemy szybciutko i bardzo łatwo zrobić jajka faszerowane, które są bardzo pyszne i do tego potrzebujemy produkty. Tu akurat mam sześć jajeczek, jajka już ugotowane na twardo. Do tego potrzebne będzie nam jeszcze masło, zielona pietruszka, bułka tarta, sól i pieprz. No i oczywiście łyżki, widelce, patelnia koniecznie też. Zaczynamy od przygotowania yy, pietruszki, więc podrywamy tu listki, bo tych łodyżek nie będziemy potrzebować, więc tu listków poobrywamy sobie, żeby można było fajnie to przygotować i pokroić na drobniutko. To same listeczki staramy się jak najbardziej tu. Pietruszkę mamy już przygotowaną i drobniutko pokroimy ją jak najdrobniej, jak się nam tu uda. Następnie nasze jajka musimy wzdłuż poprzecinać na pół. I tu proponuję delikatnie. Teraz o tej porze roku wiadomo, skorupka jest troszeczkę słabsza, więc trzeba to roz-, bardzo delikatnie zrobić. Przetniemy wszystkie jajka na połóweczki. Czasem może nam pęknąć, no ale trzeba się z tym liczyć, że może tak się wydarzyć. Dobrze, jajeczka mamy już przekrojone. Teraz łyżeczką wyjmujemy ze środka jajko, białko i żółtko. Jak się jakaś łupinka trafi, to oczywiście ją od razu usuwamy. I tak po kolei wszystkie nasze przygotowane połóweczki wydrążamy środeczek z, ze skorupki. Odkładamy skorupki i kolejne jajko. Musimy tu naprawdę troszkę uważać, zwracać uwagę, bo czasem pękają te łupinki.
No jakoś to udaje się. Jak coś odstaje, to możemy sobie to usunąć. Kolejnym etapem naszej zabawy będzie pokrojenie jajek na drobną kostkę. I tu możemy sobie te jajeczka pociapać, tak jak dla kurczaczków malutkich. <laughs> I tu sobie pokroimy. Skrojone przekładamy do półmiska. Tak, i kolejnym etapem, teraz już mamy pokrojone jajka. Kolejnym etapem będzie wsypanie pietruszki do, do naszych jajek. Nie żałujmy. Pietruszka zdrowa. O. I doprawimy pieprzem i solą. Tak do smaku. Jeśli ktoś woli bardziej pierne, to więcej pieprzu. A pieprzu polecam, pieprz jest bardzo zdrowy. W przeciwieństwie do soli. Mieszamy to wszystko razem. Będzie faszerowanie tych jajeczek i tutaj proponuję do każdej skorupki po odrobinie masełka na dno włożyć. Tak po trochu. Później jest łatwiej jajko wyjąć do jedzenia. Ono się podczas pieczenia, smażenia będzie się ogrzewać, rozpuszczać i wtedy nam taką fajną smak też smak doda do, do jajek faszerowanych. No i tu nakładamy. Masełko mamy już nakładane w skorupki i teraz delikatnie nakładamy farsz do jajek. Troszeczkę uciskamy, żeby przywarło do denka, do dna skorupki. I tak mniej więcej na, na równo ze skorupką. O, w ten sposób i tak poupychamy. Tylko róbcie to delikatnie, bo skorupka może pęknąć. Więc tak z wyczuciem. I odkładamy z powrotem następną. I upychamy też, żeby do dna ładnie tu nam.
Już mamy jajeczka wszystkie nafaszerowane i teraz bułką tartą będziemy posypywać, posypywać na wierzch i troszeczkę tu też sobie przygładzimy. Część bułki odpadnie, wiadomo, ale tak musimy tu bułką tartą posypać te jajeczka i troszkę je przyklepać, tą bułkę, o, w ten sposób. Mamy już teraz przygotowane jajka do, do smażenia. Weźmiemy masełko i będziemy teraz smażyć. Teraz na patelni roztapiamy masełko i później na rozgrzane masełko będziemy wkładać nasze jajeczka. Masełko się już roztopiło i możemy teraz układać nasze jajeczka. O, do dołu. O, i teraz posmażymy momencik, aż będą się rumienić. Tak się znowu złoty kolorek. Wyglądają nasze jajka faszerowane. Teraz możemy sobie tylko ładnie udekorować. Ja mam akurat tutaj pietruszkę, więc ładnie pietruszkę sobie ułożymy. O, i to już będzie gotowe. Bardzo dziękuję za uwagę i polecam na Wielkanoc, chociażby nawet na Wielkanoc, yy, propozycja yy, zrobienia jajek faszerowanych. Yy, to na dzisiaj tyle i zapraszam na kolejny odcinek Rusiowej Kuchni Domowej. Życzę smacznego i wesołych świąt.